Dzisiaj dokonaliśmy aktu podpisania umowy Atlas Ward Polskie Schrony z jednym z najważniejszych partnerów na świecie, liderów, jeżeli chodzi o budowanie schronów, z know-howem, który jest tutaj rzeczywiście wieloletni i to, co dla nas jest istotne. Po pierwsze, my jako jeden z liderów budownictwa polskiego jesteśmy pierwszą firmą budowlaną, która zrobiła ten krok, która z jednej strony nawiązała to partnerstwo z naprawdę godnym partnerem, partnerem, który liczy się na świecie, który zdobył doświadczenie w tego typu budownictwie, tego typu obiektach, a z drugiej strony my jako Atlas Ward jesteśmy pierwszą firmą w Polsce i pierwszą polską stuprocentową firmą, która rozpoczyna już działalność. Nie mówimy, tylko pracujemy.
First of all, it is an honor that we have such a company here like Atlas Ward. We have made very close cooperation last 6 months to find out this unique moment what we have had today. And we know Atlas Ward already quite well. We know the performance, we know their business culture, and we know what kind of customers they have, what kind of project they have made. So I have to say that the company cultures, both Atlas Ward and Temet, are very much fitting to each other. So we are great partners to each other. We are much more stronger together, that's for sure.
U nas jest dzisiaj 2000 schronów spełniających wymagania bezpieczeństwa. W Finlandii jest tych schronów 50 tysięcy. Dzisiaj mamy zabezpieczenie dla mniej więcej 300 tysięcy osób. Potrzebujemy tego zabezpieczenia dla ponad 10-15 milionów ludzi. W najbliższych kilku latach polski rząd przeznaczył 6 miliardów złotych na budowanie schronów publicznych, ale to jest kropla w morzu potrzeb. Jeżeli nie włączą się w te projekty deweloperzy, prywatny biznes, to nie osiągniemy tego pułapu, który sobie stawiamy.